Pod Urzędem Miasta w Łańcucie odsłonięto nową figurkę o imieniu Teodor. Wraz z Violą i Jazzusiem jest trzecim małym pomnikiem w przestrzeni miejskiej. Razem tworzą symboliczny szlak postaci związanych z historią i kulturą miasta. Teoś powstał na cześć Teodora Leszetyckiego, który urodził się w Łańcucie w tysiąc osiemset trzydziestym roku i był jednym z najbardziej cenionych polskich pianistów przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Z okazji odsłonięcia jego figurki na zamku w Łańcucie, w którym się urodził, odbył się koncert jego twórczości.
Nie napisał jako takiego podręcznika. Jego metoda była zawsze dobierana do y, konkretnych uczniów. Odpowiednie sposoby dobierał ad hoc, więc trudno odnieść się do jakiegoś, jakiejś sztampy w postępowaniu. Kierował się kredem, kredem, które sam wypowiedział i zostało ono nagrane na maszynie Edisona, gdzie mówi, że nie ma życia bez sztuki, ani sztuki bez życia i właśnie mówi, że nie tercjami, nie gamami podbija się serca ludzkie, tylko piękną, pięknem tonu, głębokością, melodyjnością i właśnie to cechuje tą sztukę gry na fortepianie, jaką prezentują jego uczniowie.
Nowa figurka nawiązuje do muzycznego dziedzictwa Leszetyckiego i ma przypominać o jego wkładzie w rozwój sztuki pianistycznej.
Czym charakteryzuje się muzyka Leszetyckiego? Tak w bardzo prosty sposób można powiedzieć, że jest nasycona bardzo dużym optymizmem i radością. Co nie jest takie częste w ogóle w twórczości kompozytorów, gdzie raczej ta strona smutku, jakiegoś żalu, czy tragedii, czy dramatyzmu jest często pierwszoplanowa, natomiast u Leszetyckiego emanuje to bardzo pozytywną energią, co jest prawdopodobnie jakimś odzwierciedleniem jego życia, które było szczęśliwe.
Mały Teodor, jak pozostali bohaterowie łańcuckich figurek, zaprasza mieszkańców i turystów do odkrywania lokalnej historii w niecodzienny i przyjazny sposób.